Ja w sumie zastanawialiście się kiedyś, e, jakby się skończyły Auta jeden, gdyby McQueen nie, nie zdążył przejechać na tym przejeździe i go by e, pociąg pierdolnął?
No to fajnie by było. Robił, to bym właśnie tak się nazwał, nie?
<laughs>
A wyobrażaj sobie, jakby się skończył Auta jeden, gdyby McQueen nie zdążył wyhamować i przejechał przez metę.
No, <laughs> to by było zajebiście. Dostałby ten kontrakt z Dinoco, no.
No kiedy w sumie gdzieś Dinoco.
Ale...
Dinoco.
Ale by stracił szacunek Hunseya Hornersa.
Hudson Horners, <laughs> ja pier...
Hudson Hornet, debilu.
No wiem.
Hudson Hornis.
O nie, Hudson Hornis.
Nowy, nowa gwiazda porno, Hudson Hornis.
Horny Hudson, ja pierdolę.
Legenda, wygrywa wyścigi.
Kiedyś w przemyśle robił, to bym właśnie tak się nazwał, nie?
Nie no, Hudson Hornis to jest e, samo, samochód Johnny'ego Sinsa. <laughs>
Jezu, nie. No i potem się dziwisz, dlaczego masz jakiś biały płyn w rurze mlekowej.
O nie! Nie, wi- widzisz dodatkowe, kurczę, dwieście dolców na y, rachunku za naprawę auta i się pytasz, dla, za ile to?
Seks w stylu.
Za co to?
Ja polecam seks myjnie.
<laughs> Seks
I tam taki Hudson Horniś.
Horniś. Jezu, to imię co, coraz lepiej.
O nie, ale to brzmi jak z jakiejś, z jakiejś bajki dla dzieci, <laughs> nie jeszcze.
No.
Horniś. No taki napalony samochodzik.
Kur... Hej, chcesz zobaczyć mój wydech?
Chcesz zobaczyć mojego hornisia?
<laughs>
Otwieraj klapę.
Oka wtryski.
A! Ty kurde, no stuk mnie trzasnął, no.
Pora wymienić wtrysk.
<laughs>
Hudson Arnold.
Czemu ktoś tu pierdyknął? O co tu chodzi?
Hudson Arnold.
Arnold Horniś?
Wymieszałem olej z lodu herbata.
Z płynem napędowym.
Jo, ale y, imagine y, mieć wygra- wygrawerowaną nazwę na czołgu Hudson Horniś.
Ale Imagine Dragons, kurde.
Pozdrowienia. <laughs> I love Imagine Dragons.
O, tatuś wrócił, nawet nie wiem gdzie był. Pojechał po mleko. Ej, pojechał, mógł pojechać po mleko. Artur? Nie twój stary, a już na pewno nie wiem gdzie jesteś ty. Kiedy pytasz się starego, jak to jest możliwe, że przecież poszedł po mleko piętnaście lat temu i wrócił ze świeżym mlekiem.
Napełniał po drodze.
W ogóle dalej nie mogę znieść, że je- kiedy czołgi jadą do przodu, jadą z prędkością minus na przykład dwadzieścia cztery.
Daj mi żyć.
To?
Chyba do tyłu, debilu.
Do tyłu wtedy jedziesz.
No ale, albo gościu zapomniałeś, gdzie kurde tego.
No, to, to co ja powiedziałem?
Gdzie powinna być wieżyczka, nie?
Dobra, nieważne. W każdym razie jak czołgi się cofają, to jadą na, w prędkości minus dwadzieścia cztery, która nie istnieje, bo kurwa prędkość jest z wielkością skalarną, a nie wektorową.
Ten fizyk.
<laughs> Kiedy Matwis wejdzie na mocno.
To nie zes?
Kurde, ale nie, ja te, mnie teraz wkurza, jak ktoś po, podaje prędkość w minusowych. Nie, to wtedy jedziesz tyle kilometrów na godzinę, ale do tyłu! Melonio, pełna naprzód! Spierdalamy!
Na rozruszniku. Nie, nie zdążą.
Ty nie zdążysz, kurwa.
A nie, zdążą, ale nie, jak, jak wjadę na górkę, to nie. Oj.
<laughs> Ale jak już będziesz z niej zjeżdżać, to tak.
Nie, bo wiesz co, ja zamiast spierdzielać od razu, to poczekałem na nich i to był mój błąd.
Tartacz dalej żyje, to jest...
Szczególnie, że poczekałem na nich, będąc na wstecz.
No ja nawet trzy kile zrobiłem.
<coughs> Niszczyciel niemiecki śmieć.
Co ty powiedziałeś? Śmierdzielu, zafajdany?
E, z boku masz walonego czołga.
Ona kosztuje sto czterdzieści dwa tysiące gwiazdek, a ja mam dziewięćdziesiąt tysięcy.
O, to byś się musiał bardzo mocno spiąć.
Ale dzisiaj wszystko wbiłem.
Co?
Co do ku...
No. <laughs> No, mam...
Jak? Są tylko dwa wytłumaczenia.
Jak?
No bo patrz.
Fizyka czarnej dziury albo szarej.
No bo wczoraj wbiłem wszystko i sobie pokupowałem i dzisiaj miałem
Albo co?
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!